Szkolimy strzelców z, ze Złotowa oraz kilku, kilka osób z Związku Strzeleckiego z Wągrowca. Prowadzimy zajęcia combat Medyka, czyli medycynę pola walki, gdzie żołnierze strzelca uczą się, jak poradzić sobie w sytuacjach na przykład, gdzie będzie postrzał bądź gdzie będzie zagrożenie życia, ale również są też elementy czarnej taktyki, gdzie uczą się podejścia do budynków, ewakuacji na przykład poszkodowanego właśnie z samochodu, tak jak tutaj przed chwilą mieliśmy okazję zobaczyć.
Zebraliśmy tutaj grupę młodych ludzi, którzy wiążą jakąś swoją przyszłość z wojskiem. Nie byli jeszcze w wojsku, chcieliby być, chcą się do, do tej służby przygotować. Zajęcia, które odbywają się tutaj od dwóch dni, to są zajęcia z medycyny pola walki zgodnie z wytycznymi T C C C, czyli przenosimy tutaj wszystkie procedury, które są rekomendowane dla operatorów różnych służb, również sił specjalnych, i uczymy tą młodzież, jak skutecznie udzielić pomocy rannemu na polu walki.
Szczerze powiedzieć, naprawdę super. To jest dla mnie pierwsze wyzwanie. Zawsze chciałem takie szkolenie odbyć. I właśnie w Strzelcu miałem tą okazję, bo zawsze się interesuję się wojskiem, chciałem się zawsze dostać się do wojska, ale wiadomo, jakie to jest teraz. Trudno się dostać.
Przede wszystkim uczymy ich, żeby zespół był też zgrany, tak? Czyli jeżeli jest ranny, nie zostawiamy go na polu bitwy. Czy to będzie kolega, czy też wróg najgorszy. Staramy się tak, żeby strzelcy po prostu miały świadomość tego, że nie chodzi tylko o to, żeby dobrze strzelać, ale żeby też na przykład ranę postrzałową potrafić e, zabezpieczyć, masywny krwotok, czy też e, odmę płuc.
Te procedury również bardzo dobrze sprawdzają się w życiu codziennym na rynku cywilnym. Wiele z tych rzeczy, które się tu nauczyli, będą mogli wykorzystać, czy to spotykając gdzieś po drodze jakiś wypadek, czy udzielając, udzielając pomocy w sytuacjach, które mogą się wydarzyć w życiu codziennym.
Jest to bardzo pozytywny oddźwięk i bardzo pozytywne działanie, pokazujące możliwość pomocy drugiemu człowiekowi w sytuacji zagrożenia, ale nie tylko sytuacji zagrożenia, bo każdego dnia coś, co nas nie dotyczy, może nas dotyczyć, chociażby wypadki drogowe, czy też nieprzewidziane sytuacje. Niestety ludzi, którzy na przykład posiadają broń i dokonają jakiegoś niepożądanego zdarzenia, czy też niepożądanego działania.
Warto, żeby podstawowe przeszkolenie medyczne miał każdy, tak? Bo system Państwowego Ratownictwa Medycznego ma ograniczone możliwości i w takich sytuacjach masowych może być tak, że na tą pomoc medyczną będziemy czekać piętnaście minut, pół godziny. To jest za dużo, żeby sprawnie wszystkim udzielić tej pomocy. Gdyby społeczeństwo było bardziej świadome i bardziej chętnie udzielało tej pomocy, można by uniknąć wielu niepotrzebnych ofiar, wielu niepotrzebnych zgonów, które są tak naprawdę spowodowane tym, że nie udzielamy tej pomocy, bo przyczyny tych zgonów są odwracalne.
Naprawdę zamiast siedzieć przed telewizorem, aktywnie spędzać czas na świeżym powietrzu, poznawać różnych ludzi i osób, nabyć wiedzę odnośnie jak obronić się przed napastnikiem, na przykład samoobronę tutaj, nauczyć się pierwszej pomocy.
Planujemy powołanie oddziału w Pile e, z racji tego, że widzimy w tym wszystkim sens. Widzimy, jak to w przeciągu paru miesięcy, sześciu, siedmiu rozwinęło się w Złotowie. E, Przeprowadziliśmy też niemałe rozpoznanie w Pile i, i wiemy, że zainteresowanie militariami, generalnie patriotyzmem jest bardzo wysokie i chcemy to wykorzystać, e, by, by tę naszą ideę, którą my ze sobą niesiemy na, na sobie, chcemy ją przekazać dalej.